Cześć, to znowu ja, The Rabbit. Witam was w następnym odcinku serii Zagrajmy w Harry Potter i Kamień, e, Filozofer Kamień. No, Filozofer Kamień. Ym, kończymy sobie teraz y, to ostatnie zada- raczej zadanie z Lumos. Generalnie to będzie chyba nasze ostatnie zadanie, jeśli chodzi o zaklęcia. Bo bodajże było tak: Flipendo, Wingardium Leviosa, Incendio, Lumos. I to tyle. To tyle chyba. I już dalej idziemy po prostu dalej w y, fabule, o, tak powiem. Będziemy walczyć z Tro. Dobra, tu zrobię pipnięcie. Nie chcę, nie chcę, te, nie chcę ten, nie chcę spoilować tak aż bardzo. Zrobię pip i git. Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy, czy mi się uda? Czy mi się uda? Uuu, like Usain Bolt. A propos, widzieliście, jak Usain Bolt biegał na olimpiadzie? Normalnie, kurde, szybki człowiek. Ale kurde, trochę mnie martwi. Chyba tam była karta, tak mi się wydaje. Ale nie mogę się już wrócić.
You collected all the challenge stars.
Wszystkie gwiazdki? Jak?
Twenty points for Gryffindor.
No ale no tam widziałem, że była gwiazdka.
Now, off to your potions lesson.
Co ja już ją zebrałem jakoś? No nie wierzę. Dobra, dobra. A, i oczywiście tu powinni wyjść zaraz bliźniacy. Nie, nie. Dobra. A propos, tutaj ja otwierałem ten sekret już, bo nie pamiętam. Otwierałem. Dobra, gdzie ja mam iść? Pisze mi tu? Nie pisze mi. Mamy już ponad połowę kart, ale nie sądzę, żebyśmy wszystkie zebrali. Niestety. O! Nie otwierałem. Dziwne. Powinienem otwierać. Nie wiem. Dobra, zbieramy fasolki. Później będzie taki fajny...
Psst, Harry, over here.
Gdzie? Pewnie z tamtego obrazu po prawej wyjdą. Wiedziałem.
Hey, Harry.
Yo!
Have you collected twenty-five beans?
No pewnie, że nie.
We need the beans for some <clears throat> experiment.
Ech, i cały czas oni to samo gadają. No.
Nice work, Harry. You found all the beans we need for now.
Weź, ja tam chciałem wskoczyć.
Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
To jeszcze dziesięć nam zostało fasolek, równo. I będziemy mieć wszystkie, raczej kart, ale raczej nie będziemy mieć wszystkich.
Remember, you don't know anything about us collecting beans.
Na bank coś obminę.
It'll be our secret, right?
Nie. No weźcie, ja chcę pójść z wami.
Ja, on gada, on lata. Jasne, że gadam. Gadam, latam, pełny serwis. Hm. To, to już otwierałem, to pamiętam. Gdzie mam cholercia iść? Tu? Nie. A to, to trzeba... A, to będzie epicki fight następny chyba.
Snape, you're quite tenacious, aren't you?
Wytrwały jesteś, co? No pewnie jestem macio. Będzie...
Flipendo!
A nie, nie będzie epic fightu.
Next is our potions lesson, and it looks like we're already late.
O Boże, to nie teraz, to nie teraz, sorry. Zapomniałem, to nie teraz. To będzie teraz, kurczę, ta lekcja, której nienawidzę. Z eliksiry. Nienawidziłem, nie, nienawidzę tej, tej lekcji, bo ona strasznie się dłuży. Nie dość, że się dłuży, to jeszcze ona jest taka trudna dosyć nawet. Więc wiecie. Trzeba tam bodajże chyba trzy czy tam cztery składniki zdobyć do eliksiru. No, a.
I am your potions teacher, Professor Snape.
No, wiem.
Today, you will learn how to mix a Wiggenweld healing potion.
Murzyn, on się u-, usmarał czymś. Jarzębino, żedowy, rezedowy.
You're late for potions, Mister Potter.
To niewybaczalne. Gryffindor traci pięć punktów.
Inexcusable even for celebrities.
Ty.
Five points from Gryffindor.
Szmoto.
Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class.
No i właśnie. Korec jarzębiny, moly, dyptam, śluz komochonu.
Bring back Wiggentree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus.
Dobra.
Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor.
A ten niga, ten niga, oczywiście, patrzcie, co nam zrobi.
Now be gone, and don't come back without the ingredients.
Kurde.
I thought I sent you to the dungeons for potion ingredients.
Troller jeden. Kurcze no.
Stop pestering me and get to the dungeons, or I shall deduct more house points.
No i dobrze. Pokaż mi tu swoją twarz. No, no ej, no, popatrz mi, popatrz mi się na, w, o, w oczy. Dobra. Już, już cię zjem ocz, oczami i patrzcie teraz.
You're trying my patience, Mister Potter. Go to the dungeons and fetch me the four ingredients.
Nigdy nic, nigdy nic, nic, ni, niby nic, nie? O, mamy już tam dyptam, nie?
That must be Dittany.
Musimy to zebrać, no to idziemy zbierać, tak? No to zbie-, zbieramy. What the hell? I czemu Harry tam nagle tak stanął? Powinien przebiec.
Where am I? I wonder if Snape tricked me.
No pewnie. Dziad jeden. Dobra, zapiszemy to.
Mm, tu było bodajże trzeba było przeskoczyć. I, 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 i zrzucić. Chyba. Z tego co pamiętam. O. Jedno poszło. Teraz drugie. I nie wiem, jakim cudem się to otworzy. Samo. Flipendo. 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 Dobra, poczekajcie, bo tak sprawdzę, czy się dobrze nagrywa. Tak profilaktycznie co trzy odcinki sprawdzam. N Z W. Oczywiście, oczywiście, bo czemu by nie, nie? Oczywiście... Mm, oczy, oczywiście miałem źle ustawiony mikrofon do nagrywania. Mam nadzieję, że chociaż troszkę coś było słychać przez te dwa odcinki, bodajże, bo teraz je nagrywam na raz. Przepraszam, że takie fejki, fejle wchodzą. Zawsze tak, miałem tak samo. Generalnie miałem problemy z dźwiękiem już na, na początku, jak pierwszy raz nagrywałem, to jeszcze nie potrafiłem dobrze ustawić stereomixa, pamiętam. To w ogóle to już było źle. Już mamy pierwszy, pierwszy ten, pierwszy składnik. To był bodajże... Nie dyptam.
We have to Martin told That's the molly.
Kurcz. Mo, mo, moly, no, mo, moły. O, i winda. Jak to w Harrym Potterze. Mm. Spoko. Y, Okej. Tu se w sumie my zakończymy tutaj. To chyba siedem minut ma gdzieś ten odcinek, więc zakończymy sobie tutaj odcinek. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Przepraszam za taki kurde... Wiecie, za to nagrywanie. Nie, nie, mm, zapomniałem sprawdzić. Yy, jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć.